Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę.
Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj z człowiekiem pełnym pasji, różnych zainteresowań, bardzo aktywnym, który jednocześnie jest osobą ze spektrum autyzmu. Chcemy pokazać, że takie osoby żyją wśród nas, funkcjonują, są szczęśliwe, spełnione. Ich niepełnosprawność nie jest jedyną rzeczą, która ich określa. Gdyby Pan więcej opowiedział o sobie, jak Pan ma na imię, ile Pan ma lat, gdzie Pan mieszka.
Mam dwadzieścia trzy lata, nazywam się Tomasz, mieszkam w Warszawie, w dzielnicy Włochy.
Proszę powiedzieć, kim Pan jest w życiu, co Pan tak robi na co dzień?
No, w życiu na co dzień jestem uczniem szkoły branżowej na kierunku cukiernik.
Mhm. Aha.
Skończyłem już jedną szkołę branżową na kierunku kucharz.
Mhm. Aha. Czyli gdzieś tam stan tak
Lubię, uczyłem się tam gotowania. W szkole miałem zajęcia praktyczne, polegały na tym, że głównie uczyliśmy się robić surówki różne, smażyć kotlety, robić ciasta.
Mhm. Czyli takie gastronomiczne.
Tak.
Słyszałam też, że jest Pan samorzecznikiem. Co to znaczy?
Tak. To znaczy opowiadam o sobie, e, jakie, żeby inni na przykład tacy ludzie jak ja mogli na przykład, żeby przełamywano o nich stereotypy.
Żeby ludzie wiedzieli, tak? Co to jest.
Tak, żeby ludzie wiedzieli, co to jest za niepełnosprawność i żeby mogli ci ludzie na przykład y, otwierać się na takie osoby.
Mhm. Mhm. Czyli to jest bardzo ważne, tak?
Tak, bardzo, no.
Mhm. Lubisz być samorzecznikiem?
Lubię, tylko to jest dla mnie bardzo ciężkie, ponieważ yy, mam kłopoty z opowiadaniem o sobie i nie wiem w ogóle, co powiedzieć.
Bardzo ciężko. Czyli takie trochę wyzwanie dla ciebie i żeby się...
Trochę to jest dla mnie wyzwanie, bardzo mocne.
Mhm, mhm. Jakbyśmy trochę porozmawiali tak o, o, o tym twoim życiu, o, co się działo po kolei. Jeśli pozwolisz, zaczęlibyśmy w ogóle od szkoły podstawowej. To już jakiś czas temu było.
Dobrze. To było w roku dwa tysiące szóstym, o ile pamiętam, data dwa tysiące szósty. Zacząłem wtedy chodzić do podstawówki.
Czy to była taka normalna szkoła integracyjna?
Integracyjna, czyli podstawówka, masówka z oddziałami integracyjnymi, czyli dzieci niepełnosprawne ze sprawnymi, integracja.
Co znaczy, że jest? Mhm. Mhm. Czy w twojej szkole, w twojej klasie byłeś jedyną osobą z niepełnosprawnością?
Jedyną, ale kilka osób było z różnymi niepełnosprawnościami.
Czyli, czyli byłeś jedyną osobą ze spektrum autyzmu, ale były też osoby z innymi niepełnosprawnościami.
Tak? Tak, na przykład y, y, miałem fajnych nauczycieli w podstawówce, chcę powiedzieć.
Mhm. Kogo pamiętasz najbardziej?
Na przykład pamiętam moją panią wychowawczynię w pierwszej klasie, jak i też w trzeciej i czwartej klasie szkoły podstawowej panią Małgosię, która ze mną miała zajęcia rewalidacyjne matematyczne i reedukację miałem z taką panią Lidią, która była bardzo fajna.
Mhm. Aha. Mhm. Co, em, lubiłeś chodzić do tej szkoły?
Lubiłem bardzo, ponieważ miałem bardzo fajnych ludzi, miałem asystenta cienia Magdę, która mnie organizowała fajnie czas, lubiła się ze mną bawić, uczyła mnie w ogóle, jak się bawić z dzieciakami, jak się nawiązywać relacje z rówieśnikami i Oprócz tego jeszcze prowadziłem im takie zajęcia rewalidacyjne.
Dlaczego? Mhm.
Ta Magda od razu.
Mhm. Czy to była jedyna asystentka, czy miałeś ich więcej?
Nie, jeszcze miałem dwóch. Miałem Maćka, harcerza, który wziął mnie raz na zbiórkę harcerską, pamiętam.
Jeszcze dwóch. Mhm. Mhm.
Miałem Karola, z którym pojechałem na wieś, pomagać mu tam trochę na wsi. Pamiętam. Gotowałem wspólnie z nim obiad.
Czyli nie tylko w szkole, ale też taki czas po szkole z nimi spędzałeś.
Tak, miałem też Daniela. Miałem też Daniela, który y, ze mną chodził na zajęcia na przykład do glinian, na witraż chodził i ceramikę.
Mhm.
Jeszcze chodziłem na zajęcia stolarskie do szkoły specjalnej podstawowej chodziłem.
Mhm.
Pan dyrektor ze szkoły specjalnej yy, chciał mnie przyjąć jako ucznia do gimnazjum też. Tak mówił, że ja bym się u niego jako uczeń sprawdził.
Hej ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej ho, śmiało steruj statkiem, który jest sobie. Hej! Jeszcze szybciej.